Witajcie, z strony BARTEX i żegnamy się z gry Brawl Stars.
Wielki tata.
Będziemy otwierać skrzynki.
Będziemy otwierać skrzynki, czy będziemy szukać Bonnie? Bonnie.
Tak.
Pokaż ją, Bonnie.
Właśnie teraz będziemy ją kupować.
Kupujemy ją, myślisz, za czterdzieści siedem złotych. Czy będziemy kupować Bonnie? Nie.
Żartujemy, nie będziemy kupować.
Będziemy ją szukać w naszych skrzynkach. Na każdym praktycznie koncie, aż znajdziemy. I przy okazji polecamy kanał Oluś i Tatuś.
No, Oluś i tatuś.
Wpadajcie. To jest nasza ekipa, do której wpadnijcie, zostawcie tam subika. Jak teraz zostawcie komentarz, łapkę, czyli do góry, obserwację u nas i jedziemy i szukamy. Heja! Odpalamy, aż znajdziemy. Czyli jak się będzie świeciło, zatrzymujemy i kombinujemy, a tak to
Wow. Nic nie wypadnie, no to będziemy źli.
będziemy źli. Więc o, może będzie gadżet.
No.
No to nie było blisko.
czterdzieści, czterdzieści na czterdzieści.
Dobra. A, nie ma nic, dobra, szukamy na BARTEX Legenda tak naprawdę aktualnie.
To też nie jest tak źle, widzowie. Co? Dwie?
Dobra, nie przeżywaj, nie przeżywaj, bo nie ma co przeżywać. E, szukamy postaci naszej. Jedziemy. Pach, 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 nie ma oczywiście. Pach, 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 nie ma oczywiście. Pach, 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 nie ma oczywiście. Jedziemy dalej. Dobra, jedziemy dalej. Legenda jakaś pechowa. Jeden był, jeden gadżecik. O!
No, przecież już nie Bonnie.
Jest, no nie Bonnie, więc Bonnie jednak na legendzie nie ma. Dobra, wchodź Woldera. Odbieramy trzy, dwa, jeden, pusto.
Mouse.
Mega boksika zobaczymy. Siódemeczka nic nie będzie, wiadomo, bo to siódemka za mało już, już teraz jest. Jakiś mnożnik. Wchodzimy na
dwanaście skrzynek.
dwanaście skrzynek.
Tyle samo co po, poprzedni konto.
Tak jest, szukamy dalej. A, trzy, dwa, jeden, nie ma nic. Jedziemy, szukamy Bonnie. Bonnie, gdzie jesteś? Nie będziemy cię kupować, więc na którymś koncie musisz wypaść. Dawaj, Bonnie. Dawaj, dawaj. A, i taka ciekawostka. Osoba, która podliczyła na wcześniejszym odcinku te dwadzieścia P S C, będzie podana w komentarzu przypiętym pod tym odcinkiem. Więc tu, tu zrobimy podobnie. Dostaniecie powiedzmy dwadzieścia P S C, jak będzie dużo osób, może będzie pięćdziesiąt. Więc zobaczymy. Liczcie gadżety, star powery, postacie. Jedziemy dalej. Dobra, to Dobra, mamy tutaj kolejne konto. Szukamy teraz Bonnie dalej. Siódemeczka będzie pusto.
Jest.
O, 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 pa.
Aha! Fajny opening sobie!
Jest Bonnie. A wiecie, a wiecie co jest najlepsze? Wiecie co jest najlepsze? Jeszcze nie mamy Janet otwartej. Jest dziesięć na dziesięć. Dawaj, jest Bonnie w pierwszej skrzynce z mega skrzynki.
<laughs> Dwóch skrzynki pierwszych.
Patrz, no pokaż ludzi, ludziskom. No, nie, klik, nie, nie kliknąłeś, nie chcę Bonnie, ja chcę karnet, nie chcę karnet tego. Pokaż mi tutaj, Janet. Mamy, jeszcze Janet nie otworzyliśmy, mamy Bonnie, mamy ekipę.
Ha! Mam wszystkich postaci.
Mamy chromatyczne i epickie, yeah.
Otwieramy sobie karnet?
Nie. Czy otwieramy?
Nie, zostawiamy na jeszcze okazję.
Ale trzeba, trzeba jeszcze ulepszyć. Ja bym, wiesz co z Bartek zrobił?
Co?
No.
Otwieramy.
Dobra, otwieramy karnet, żeby wymaksować Bonnie. E, może wpadnie jeszcze kilka punktów mocy, ale zróbmy jeszcze taki myk, że wejdźmy na szósty poziom Bonnie. E, na, na ten, żeby odblokować gadżety. Dawaj.
Co to jest?
No co ty robisz? No przecież jak się zmienia, bo ona się zmienia w postać. Ona przykładowo, że grasz na początku taką armatą, a potem wyskakuje z armaty taki ludek, który jest jak trochę jak Edgar. Patrz, nie ma kasy, widzisz na dziewiątkę. Dlatego trzeba zrobić taki myk. Otwieramy nasze skrzyneczki.
I ulepszamy Bonnie na dziesiąty. Patrz, ile jeszcze brakuje, widzisz? Ty mówisz, że wymaksujemy ją, nie ma szans. E, dawaj tarczę. Więc będziemy mieli dwie tarcze. Jeszcze raz. Dobra, wsadziłeś ją. Zamknij. Wybierz. Jedziemy. Starcie solo. Wielki test, starcie solo, Bonnie na dziesiątej.
Ciekawe, jak ona w ogóle działa.
Bartek jeszcze nie grał. Ja widziałem u, trochę u Pandy, trochę u Farela. Jak to patrz, tysiąc czterysta pięćdziesiąt razy koks jest. E, bierz tego Power Cube'a. No weź go już. A nie się czaisz. Jessie dostała. O, jest pięknie. Ładuje ci się teraz ten, patrz, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt, tysiąc siedemset.
No czemu to się ładuje?
Ładuje ci się e, twój ulcik. Ale zasuba wolno. Dawaj, dawaj, dawaj. Rico. Rico dostanie bombę. Pa. Rzuć, skocz. I patrz, jesteś w Rico i atakuj Rico. I, i wchodź w krzaki, albo nie. I teraz, żeby cofnąć się potem znowu w tą armatę, musi minąć okres czasu. A, dasz się zajedziesz. Dobra. Rozwal i patrz, jesteś trochę jak taki ten. Jak Edgar? Możesz podejść na blisko i go siekniesz. Patrz za, za ile. Dawaj go. No po co uciekasz? No i zamień się w armatę. Dawaj. Dawaj go. No i co? No i co ci to dało? dwa, dwa sześćset dostałeś. No i kto teraz jest gościem? No i co? Teraz podejdziesz? Teraz ty nie możesz podejść, bo z daleka to nic nie możesz, kolego. I Bonnie, patrz.
Ale łatwo wygrana, łatwo.
No, na dziesiątym tym, Bonnie, jesteś numerem jeden. Pokonaj piętnastu przeciwników.
Może Wielki Tata zagra.
Ja sobie spróbuję.
Bo Wielki Tata jeszcze nie grał.
Jeszcze nie grałem Bonnie. Tak naprawdę tylko widziałem, jak ktoś gra. Dobra, śmigamy.
Wielki Tata musi wygrać. Wygrać!
Znając życie przegram. Ale plus jest tego taki, że ulepszona Bonnie już wali za tysiąc czterysta, a nie za tysiąc. Więc jest na plus. Śmigamy sobie armatką. Jesteś w krzakach. Dobra, mis. Dobra, ja se złapię. Ty se tam dziaduj. Dobra, nie. Dobra, ja uciekam troszeczkę. Dobra. Dostałeś bombę, bombę. Tak se możesz. Dobra.
No, wszyscy na ciebie idą.
Dobra. Patrz teraz. Hop. Hop, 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 hop i...
I tyle ich było.
Może ty będziesz grał przez całą rundę.
Eee, a spróbuję. Dobra, krzaki. Kitramy się w krzakach, podchodzimy do bóla. Zobaczymy, jak se z bólem poradzi. Czekaj. Ból, ból, ból. Nie ma bóla. Więc ból został rozsiekany przez zmienioną Bonnie. Więc dobra, szukamy kogoś. Hejo, hejo, gdzie jesteś? Dawaj do nas.
To miał więcej power cube'ów.
O, jest Jackie jeden na jeden. Bach, bach, bach. I koniec. Ale kosi, nie?
On jest łatwa.
Bonnie, jesteś numer jeden. Dobra, drodzy Państwo, pamiętajcie, żeby podliczyć wszystko. My się widzimy na kolejnym odcinku. Wymyślimy coś mega, ekstra, super giga.
Wpadajcie na naszego Facebooka,
Wpadajcie, wpadajcie na naszego Facebooka, Instagrama, BARTEX and Wielki Tata wpiszecie i na pewno znajdziecie, czy na Facebooku, czy na Instagramie.
Instagrama.
Więc do zobaczenia na tych naszych portalach społecznościowych i na kolejnym odcinku. Heja!